Z tej strony Floro, no niestety, ale prawdopodobnie to już jest dzisiaj właśnie ten dzień, kiedy podbijamy ostatnie tereny. Jak widzicie, mam już milion forsy, więc no dzisiaj już szybko wszystko podbijemy. No, więc to będzie raczej krótszy dzisiaj odcinek. No, prawda, no. Jeszcze nie wiem do końca, czy to naprawdę będzie ostatni, ale coś mi się wydaje, że to tak się jeszcze skończy dzisiaj końcem gry. Zobaczmy to. Australia będzie podbita. No, bardzo mało terenów już. Ale nie podbijemy jednak i tak wszystkich terenów na jednym odcinku, bo chcę jeszcze zrobić jednego shortsa, więc no. W ogóle i tak ta seria nie była opłacalna w ogóle, więc ja się cieszę, że już się kończy. Nudna jest w sumie już tak po krótkim czasie zaczęła mi się nudzić. W Australii zaczynamy wygrywać. No, jak mówiłem, no na początku jest nudna, później jest ciekawa, bardzo ciekawa. A no już później to tam podbijasz, atakujesz, ulepszasz, czekasz i takie rzeczy. Bo coraz dłużej im jesteś lepszy, tym bardziej atakujesz lepsze państwa. A jak jest mało lepszych państw od ciebie, to już nie macie kto atakować praktycznie. No i tak widzę, że mało wyświetleń jest pod tymi filmami, to tak trochę, wiecie, słabo. Już i tak mam dużo nowych serii do nagrania. No co prawda, no. Ja się cieszę. A przepraszam, no. Seria była fajna, ale... Nie, nie. Postaram się dzisiaj już to zakończyć wszystko. Następnym krajem będą Włochy. No a później tam bardzo szybko będziemy podbijać. Patrz, jak to wygląda. Teraz żaden kraj nie ma z nami szans. Patrzcie, jak to w ogóle dobrze wygląda, nie? Nie, nie, no. Naprawdę, no. Koniec serii. No, nie chcę też zapeszyć, no ale też jest no taka szansa, że jeszcze to dzisiaj nie będzie do końca. No ale no, mi się wydaje, że ja bym chciał już to dzisiaj zakończyć.
I się zastanawiam, czy wrzucić inne filmiki na kanał. Ale chyba wrzucę jeszcze dzisiaj. No, dobra, no wrzucę. Nie no. <laughs> Milion forsy miałem. Czajcie to? Bo ja byłem na Mistrzostwach Polski w zapasach i no jak mi się nudziło, to sobie odpaliłem tą gierkę i zacząłem awczyć. Więc no, fajnie. Może jak dobijecie 50 subów kiedyś, to zrobimy sobie live'a, jak właśnie podbijamy jak najwięcej kraj na jednym live'ie, ale to taki jeden spoiler. Spodziewajcie się gier horrorowo-przetrwaniowych. No czyli, no nie wiem, nie chcę mówić, później się dowiecie, bo seria będzie fajna. Mam kilka serii. Teraz kanał będzie raczej chyba taki lepszy. Dobra, tutaj podbijają. Później Białoruś, Norwegia. Wyeliminuję te już małe kraje. Później tu Oman jakiś. W ogóle to już trwa 4 minuty, ale teraz szybko będą te walki, bo no reszta krajów już nie jest taka dobra. Nie stawiał mi oporu takiego dużego jak na przykład Włochy. To był ostatni dobry przeciwnik. Dobra. Gotowe tu. Teraz będzie Szwajcaria. Albo co, czy nie Szwajcaria, nie, nie. Jezu, pomyliło mi się. Te kraje tutaj. Zacznijmy od nich. Kolonizujemy. Później będzie Belgia, Szwajcaria, Czechy, Grecja, Białoruś. Chociaż nie, jakiś Czechy zaatakuje jako ostatnia. To ostatnie tereny praktycznie w Europie. No i jest, dobra. Ja w pewnym momencie myślałem, żeby przerwać już tą serię, ale nie, pomyślałem, dobra, nie, to już ma sensu i tak dokończę ją, żeby mieć ją już z głowy i zacząć inne lepsze.
Dobra, tutaj. O, jeszcze jakiś kraj zostaje będzie najeżdżany. Zobaczmy, Kuba. Czekaj, gdzie była Kuba? A, no tak, tam. Na ile? Tu nie. 34, dobra. Dobra, no tutaj podbijają. Czas na Szwajcarię. Kurde, oni mają kopalnię diamentów? O ja ciebie. Dobra, albo sobie wystrzelę bombę atomową tak na jakiś... Tak dla pośmieszkowania na jakiś kraj. Dobra. Dobra. Teraz 5, 1, 2. 5, 1, 2. O, Grecja. I leci. Od razu będziemy musieli być w gotowości, żeby od razu zaatakować. Aha! Od razu podbiliśmy całą? No dobra. Nie, że jakoś bym na to narzekał, bo raczej bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Dobra, Szwajcaria jest jak? 70 70. Tutaj i tu. Dobra. Atakujemy. Później Białoruś. Tutaj to jakieś małe państewka. Tu. Jeszcze Nowa Zelandia nam zostaje. Tutaj Nowa Gwinewa.
Zostało nam jeszcze tylko... No jeszcze tam kilka państw. O to jednak to nie jest chyba jeszcze koniec serii, jeszcze będziemy musieli trochę podbić. Dobra, tutaj samolocik. Wygraliśmy wojnę, czy dalej jest? O, wygraliśmy. Oczywiście ser. Zegarki to dopiero muszą być. Teraz Białoruś. 20. Dobra, wszystko zróbmy na 40. Dobra, i tu na 40. Teraz Oman zaatakujemy, później... Co się dzieje? Przegraliśmy wojnę? Ale jak to? Aha, dobra. Złą rzecz ulepszyłem. Dobra, już to się nie powtórzy z takim słabym krajem. Teraz będzie Portugalia. Tak ogólnie, jak gdyby nie licząc Polski, to największym krajem na świecie teraz by była chyba Nowa Zelandia. Albo Norwegia? Nie wiem. Dobra, zresztą ważne, bo już to podbiliśmy. Teraz ulepszamy wszystko na... Halo. Nie, nie chcę kolonizować. Nie tu. Wszystko na 60, dobra. Dobra. Tu. Tutaj. Teraz tu. Aha, na 70 ulepszyłem przez przypadek, dobra. Aha, jeszcze Irlandia. Aha, i Norwegia, o nie. No to jeszcze trochę będziemy musieli tego podbić. No, mało nam zostało.
No mamy już tylko 10 państw nam zostało, ale to nie podbijemy. No szkoda, bo chciałem już to mieć z głowy. No ale dobra, to mi się nie stało. Już nawet tych fabryk nie ulepszam, że to może jeszcze zdążymy jakoś. Dobra, wszystko na 60, na 62. Tutaj. O, gotowe i tu. 55, 65. A co ty, Norwegia ma ile? O, o. Dobra, atakujemy. Dobra, później Irlandia. Ale nie no, mam pomysł, jak to ukrócić wszystko, magia cięć. Maurytania? Aha. No, jakie kraj podbijam? Dobra, ten. Dobra. Widzimy się, jak podbiję kolejny. Irlandia podbita. Kolejny kraj podbity. Oman jest przyjęty. Tutaj też tereny podbite. Tutaj też tereny podbite. Tutaj też teren podbity. Singapur podbity. A Nowej Zelandii już nie ma. I to jest ostatni kraj na ten odcinek. Tutaj został nam jeden mały wypierdek. No i widzimy się w shortcie. Więc na razie.